Na początku stycznia pojawiło się kilka nowych talentów w trybie kariery w FC26. Wybrałem dla Was największe z nich i w tym filmiku dowiecie się o nich nieco więcej. W takim razie zostaw łapkę dla zasięgów i lecimy z tematem. Zdecydowanie największy z tych najnowszych talentów z początku stycznia to Wael Mohya z Borussii Mönchengladbach, który zaczyna karierę mając 66 oceny i rozwija się do co najmniej 85. I ogólnie jest to pomocnik, który jest Niemcem, ale ma marokańskie korzenie. Urodził się w Sylwestra 2008 roku, czyli to prawie rocznik 2009. W Akademii Borussii Mönchengladbach jest od 2016 roku, czyli od 7 roku życia. A w październiku minionego, czyli 2025 roku zadebiutował dla Borussii w Pucharze. Jak na początek ma 4 gwiazdki słabszej i niezłą kontrolę i zwrotność. Niewątpliwie to jeden z ciekawszych talentów z Bundesligi. Drugim ciekawym talentem z Bundesligi jest Alexander Staff, czyli strzelec z Frankfurtu, który ma na początku zaledwie 61 punktów oceny, ale za to potencjał aż 84. Także nadaje się do wielu klubów, które mają niski budżet. Oczywiście ma dość słabe statystyki, choć z drugiej strony jest wysoki. To typowy napastnik w stylu targetmana, do grania na ścianę czy na wrzutki. Ogólnie ma też amerykańskie korzenie przez jego dziadka. Jest wychowankiem Akademii Frankfurtu, ale jeszcze nie zagrał w pierwszym składzie. A teraz polecę 3 talenty z Ligi Angielskiej, a 2 z Manchesteru. Pierwszy z nich to Shea Lacey, prawoskrzydłowy Manchester United, który zaczyna karierę mając 65 oceny i rozwija się do co najmniej 84. I od samego początku jest piekielnie szybki, bo ma 87 tempa. Już na starcie ma też karty stylu do finezyjnych strzałów i speed boosta. No i 4 gwiazdki sztuczek. Jak na zawodnika z overallem 65 to naprawdę niezły początek. Jego historia jest dosyć ciekawa, bo urodził się w Liverpoolu, ale od dziecka był kibicem United. Natomiast jego starszy brat kibicował Liverpoolowi. Wracając do Shea Lacey'ego, to on zadebiutował w Manchesterze United w listopadzie zeszłego roku, a niedawno zaprezentował się szerszej publiczności, ale raczej w negatywnym stylu, ponieważ zarobił głupią czerwoną kartkę w meczu FA Cup przeciwko Brighton i to na Old Trafford. Drugi talent z Manchesteru to Divine Mukasa, ale nie z United, ale z City. Również pomocnik, choć raczej środkowy, który rozwija się od 65 oceny do co najmniej 83. Ogólnie jest wychowankiem West Hamu, bo w akademii tego klubu spędził aż 10 lat, no ale 3 lata temu w 2023 przeszedł do Akademii City, a nawet w tamtym roku pojechał na obóz przygotowawczy z City. No i coraz częściej pojawia się w szerokim składzie ekipy Pepa Guardioli. Swoją drogą we wrześniu 2025 roku zadebiutował w meczu z Huddersfield w Pucharze Ligi i wówczas asystował przy golu Fodena. Co ciekawe, mógłby grać dla aż 3 reprezentacji, ponieważ jego mama jest z Litwy, tata z Ugandy, a on sam urodził się w Anglii i właśnie dla angielskich młodzieżówek na razie gra. I trzecia, ostatnia propozycja z Premier League to dość nieoczekiwany talent Alisson, najnowszy nabytek Aston Villi. Jest wychowankiem brazylijskiego Gremio, a w styczniu tego roku został wykupiony przez Aston Villa za 10 milionów funtów.
No i na starcie ma 70 oceny, a potencjał plus 83. I też jest prawoskrzydłowym. No jest całkiem szybki jak na początek, 79 tempa. I ogólnie to jest dosyć ciekawy transfer, bo w Brazylii nie miał jakichś wielkich statystyk. Kwota 10 milionów funtów też nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, jak na standardy Ligi Angielskiej. No ale widocznie Aston Villa coś w nim dostrzegła i zdecydowała się na taki skromny transfer. Na pewno będę przygotowywał kolejne takie odcinki z nowymi talentami, bo w styczniu w okienku transferowym może ich pojawić się jeszcze więcej. Natomiast też przypominam, że niedawno do trybu kariery powrócił Thiago Silva. Wiadomo, to nie jest wielki talent, bo on w tym roku skończy już 42 lata, ale jak na taki wiek ma całkiem niezłą ocenę. 82. No wiadomo, tempo jest fatalne, bo ma 34, ale swoją drogą na pewno to będzie coś fajnego zagrać karierę FC Porto z Thiago Silvą, innymi wielkimi talentami tego klubu, no i oczywiście trzema Polakami, Bednarkiem, Pietuszewskim i Kiwiorem. Przez ostatnie 2 lata Thiago Silva grał dla Fluminense z Ligi Brazylijskiej, więc w FIFA go nie było. Ale jest szansa, że zagości na dłużej w FIFA, no bo też podpisał taki kontrakt do końca sezonu z opcją wydłużenia o kolejny rok. Więc być może Thiago Silva pojawi się także w FC27. A jeśli już o tematach brazylijskich mowa, to zapraszam Cię serdecznie do innego filmiku na moim kanale, w którym to opowiadam o szansach na pojawienie się Ligi Brazylijskiej w EA Sports FC w najbliższych miesiącach.